Graj w Space Colony.
Blackwater Industries.
Planujemy ewakuację z Scatterwood. Pan Waterhouse pobrał już zyski z naszego konta i sprzedał część obiektów, w tym wszystkie kolektory słoneczne. Odkrycie pól lawy oznacza, że musimy wykorzystać energię magmową jako główne źródło zasilania. Nowa, większa liczebnie drużyna ma być wypoczęta i zżyta, tak aby mogła stworzyć zgraną jednostkę gotową na specjalne zadania na nowej, nienazwanej planecie. Udostępniono niewielkie lasery, które posłużą do rozprawienia się z zamieszkującymi lawę istotami. Małe, futrzaste szkodniki, które przybyły niedawno na pokładzie statku handlowego, są nieszkodliwe i dlatego systemy celownicze zostały zaprogramowane tak, by nie otwierać do nich ognia. Ponieważ jadalna roślinność została wytrzebiona, a firma nie zamierza przeznaczać na tę planetę dalszych funduszy, musicie wykorzystać laboratoria biologiczne do produkcji odżywki.
Emerytowany kapitan Charles Wilmington do usług. Dobrze być tu z powrotem.
Nazywam się Wasilios. Jestem do waszej dyspozycji. Chętnie poznam gwiazdy.
Aktywacja kolonii. Przylot promu pracowniczego.
Wiadomość osobista.
Hej, Stig, popatrz na te wyniki skanowania. Skończyły nam się hydromorfusy. Musimy zacząć kupować odżywkę, albo już niebawem zrobimy się głodni.
Zasilanie awaryjne. Graj w Space Colony.
Blackwater Industries.
Oroksi? Handlujesz z oroksami? Barbaro! Jesteś złą osobą, lecz nie szaloną. Coś ty zrobiła najlepszego. Teraz, skoro wiem, czemu tu naprawdę jesteśmy, wybuchłam na Lichworld. Oj, niedobrze. Okazuje się, że Blackwater handluje z najstarszym i najpotężniejszym wrogiem ludzkości – Oroksami. Wygląda na to, że w zamian za informacje o selensoańskich monolitach próbowano sprzedać kokony protoraptorów znalezione we wraku Federacji.
Oroksi już opanowali do perfekcji produkcję swoich aniołów śmierci i chcieli rozwinąć arsenał dzięki programowi hodowli raptorów. Ich baza była zaopatrywana w tajemnicy przez fribulańskich kupców, a teraz Oroksi są nieźle wkurzeni i, jak to powiedzieć, chcą tu przyjść i rozetrzeć nas na proch. Oj, chłopie.
Należy zlikwidować raptory i zniszczyć lub zebrać wszystkie kokony. W tym drugim wypadku mają one zostać przetworzone w nowej komorze obcych. Skanowanie wykazało, że w okolicy znajduje się strażnik Oroksów, a kosmiczne wykrywacze informują nas, że zbliża się ich jeszcze więcej. Nie wolno wam jeszcze użyć rakiet i dlatego będą one zablokowane.
Blackwater Industries.
Wszystkie strefy zostały już otwarte, a pociski odblokowane. Czeka was olbrzymi najazd obcych. Szansa przeżycia niewielka. Waszą jedyną nadzieją jest ostrożne planowanie. Umieszczony znacznik odkrył lokację bazy Oroksów, która może być teraz celem dla rakiet. Aby ją zniszczyć, trzeba będzie trafić ją bezpośrednio trzema pociskami. Jednak wyeliminowanie bazy spowoduje, że Oroksi przeprowadzą zmasowany atak, który przetrwacie tylko wtedy, gdy będziecie mieć rozbudowane systemy obronne. Ponieważ z czasem będzie przybywać Oroksów, musicie idealnie wybrać moment wystrzelenia rakiet. Jeśli odpalicie je zbyt wcześnie, nie będziecie mieli odpowiedniej obrony, a jeśli zbyt późno, stawicie czoła przeważającym siłom wroga.
Załogo! Śmierć lub chwała! To będzie historyczne wydarzenie. Albo zginiecie okropną i tragiczną śmiercią, albo wszyscy będziemy sławni. Firma za to, że szlachetnie i bohatersko wkroczyła, aby obronić rodzaj ludzki, a wy za rolę, jaką w tym odegraliście.
Co jest? Myślałaś, że zagarniesz całą premię dla siebie, co? Nie ma mowy. Myślę, że oboje będziemy bogaci lub martwi. <laughs> Spójrz, co mam. Cybernetycznych komandosów. O, człowieku, jacy oni są niesamowici. <laughs>
Hej, panie Harlejowiec! Dobrze pana widzieć. O mój Boże, Stick! Udało nam się! Udało nam się!
Blackwater Industries.
Należy zwiększyć.
Cześć, jestem Wenus. To już moja czwarta wyprawa i jeśli wszystko ułoży się po mojej myśli...
Potwierdź wyjście.
Graj w Space Colony.
Blackwater Industries.
Należy.
Cześć, jestem Wenus. To już moja czwarta wyprawa i jeśli wszystko ułoży się po mojej myśli, to będę już mogła wrócić do domu.
Tu Stick, eh? Hej, czy możecie mi załatwić jedno z takich stanowisk wirtualnej rzeczywistości? Wyglądają świetnie.
Blackwater Industries.
Planujemy ewakuację z Scatterwood. Pan Waterhouse pobrał już zyski z naszego konta i sprzedał część obiektów, w tym wszystkie kolektory słoneczne. Odkrycie pól lawy oznacza, że musimy wykorzystać energię magmową jako główne źródło zasilania. Nowa, większa liczebnie drużyna ma być wypoczęta i zżyta, tak aby mogła stworzyć zgraną jednostkę gotową na specjalne zadania na nowej, nienazwanej planecie.
Udostępniono niewielkie lasery, które posłużą do rozprawienia się z zamieszkującymi lawę istotami. Małe, futrzaste szkodniki, które przybyły niedawno na pokładzie statku handlowego, są nieszkodliwe i dlatego systemy celownicze zostały zaprogramowane tak, by nie otwierać do nich ognia. Ponieważ jadalna roślinność została wytrzebiona, a firma nie zamierza przeznaczać na tę planetę dalszych funduszy, musicie wykorzystać laboratoria biologiczne do produkcji odżywki.
Wypoczęta i zżyta, tak aby mogła stworzyć zgraną jednostkę. Dobre, przynajmniej ta mi wygląda na zadowoloną. Już trzy futrzaki dzielą z nią pokój.
Emerytowany kapitan Charles Wilmington do usług. Dobrze być tu z powrotem.
Nazywam się Vasilios. Jestem do waszej dyspozycji. Chętnie poznam gwiazdy.
Aktywacja kolonii. Przylot prądu pracowniczego.
Hej, Stick, popatrz na te wyniki skanowania. Skończyły nam się hydromorfusy. Musimy zacząć kupować odżywkę, albo już niebawem zrobimy się głodni.
Zasilanie awaryjne. Powietrze awaryjne. Potwierdź. Graj w Space Colony.
Blackwater Industries.
Oroksi? Handlujesz z oroksami? Barbaro! Jesteś złą osobą, lecz nie szaloną. Coś ty zrobiła najlepszego. Teraz, skoro wiem, czemu tu naprawdę jesteśmy, wybuchłam na Lichworld. Oj, niedobrze. Okazuje się, że Blackwater handluje z najstarszym i najpotężniejszym wrogiem ludzkości – Oroksami. Wygląda na to, że w zamian za informacje o selensoańskich monolitach próbowano sprzedać kokony protoraptorów znalezione we wraku Federacji. Oroksi już opanowali do perfekcji produkcję swoich aniołów śmierci i chcieli rozwinąć arsenał dzięki programowi hodowli raptorów. Ich baza była zaopatrywana w tajemnicy przez fribulańskich kupców, a teraz Oroksi są nieźle wkurzeni i, jak to powiedzieć, chcą tu przyjść i rozetrzeć nas na proch. Oj, chłopie.
Należy zlikwidować raptory i zniszczyć lub zebrać wszystkie kokony. W tym drugim wypadku mają one zostać przetworzone.
Blackwater Industries.
Wszystkie strefy zostały już otwarte, a pociski odblokowane. Czeka was olbrzymi najazd obcych. Szansa przeżycia niewielka. Waszą jedyną nadzieją jest ostrożne planowanie. Umieszczony znacznik odkrył lokację bazy Oroksów, która może być teraz celem dla rakiet. Aby ją zniszczyć, trzeba będzie trafić ją bezpośrednio trzema pociskami. Jednak wyeliminowanie bazy spowoduje, że Oroksi przeprowadzą zmasowany atak, który przetrwacie tylko wtedy, gdy będziecie mieć rozbudowane systemy obronne. Ponieważ z czasem będzie przybywać Oroksów, musicie idealnie wybrać moment wystrzelenia rakiet. Jeśli odpalicie je zbyt wcześnie, nie będziecie mieli odpowiedniej obrony, a jeśli zbyt późno, stawicie czoła przeważającym siłom wroga.
Załogo! Śmierć lub chwała! To będzie historyczne wydarzenie. Albo zginiecie okropną i tragiczną śmiercią, albo wszyscy będziemy sławni. Firma za to, że szlachetnie i bohatersko wkroczyła, aby obronić rodzaj ludzki, a wy za rolę, jaką w tym odegraliście.
Co jest? Myślałaś, że zagarniesz całą premię dla siebie, co? Nie ma mowy. Myślę, że oboje będziemy bogaci lub martwi. <laughs> Spójrz, co mam. Cybernetycznych komandosów. O, człowieku, jacy oni są niesamowici. <laughs>
Hej, panie Harlejowiec! Dobrze pana widzieć.
Potwierdź wyjście.